Elo, elo, z tej strony Remigiusz Gawęda, a dzisiaj będziemy sobie no grać i rajdować.
No to nieźle. Zaszalało ich naj... X D. No dawaj, Lemon, Jezu, no. Ile ty masz subów? siedemset ileś? No dawaj. Też odpal live'a i też mi zrób X D Raida. Hech. Nie no, przecież żartuję, jak, jak nie, to nie, nie? A tutaj nie będę zmuszał. <laughs> Ja? No, no, no. To chyba coś się poprawiło. <laughs> sześć jeden, no spoko. Ale mam Clash, czy mam Clash Royale? Mam Clash Royale, ale rzadko, rzadko gram Clash Royale. Ojejku. Rzadko gram w Clash Royale, Clash Royale, bo mi się ta gra no niezbyt podoba. Mam szóstą arenkę i nie mogę z niej wyjść niestety. A Remik, ty live'a nie robisz? Czy jednak się zdecydowałeś, że nie? Clash Royale. Tak, dokładnie, Lemonek. Clash Royale. Jak się nazywasz? Bo ja Rezi. Jo, Rezi, mhm. Ty Rezi, kurde, a ja Blow, nie? O, wygrywamy dwa zero, spoczko, spoko. A, w Clash Royale, okej. Okay. E, poczekaj, to było... E, Myry of Gold.
Lolia Stew. <laughs> Jo, dobrze, Lemon. Właśnie promuj się jako Stew, wyjdzie ci po prostu bardzo zła sytuacja. Nie, ja się nazywam y, myry. Nie no, żart, nie, nie gram w to. No Lemon. Bywa, bywa. Niektórzy w to nie grają. Ja na przykład czasem gram. Czasem. Bo teraz wszedł nowy update, nie? Że można grać normalne walki dwa na dwa i to mi się nawet spodobało. I teraz sobie chyba zacznę grać te dwa na dwa. Tak, to tam nie lubię znowu. O, trzy osoby, jej, trzy osoby.
Hmm.
Napisz, kim jesteś, przybyszu numer trzy. Do, do trzech razy sztuka. Po co ja to w ogóle mówiłem? Przybyszu numer trzy, powiedz, kim jesteś. Proszę. Nie śmie... Nie śmiejcie się z mojego imienia, czyli Remigiusz. Naprawdę, ty masz tak na imię? O, cię panie. Normalne imię. No tak, Remigiusz, normalne imię, no. Rok ma... Rok ma i Rezi. Po, powiedz, kim jesteś, trzeci przybyszu. Bo tak to tak trochę mi się słabo tutaj gada. Co to dziewięćdziesiąt na mogę go przyjąć, tego co odrzucę, tego też co odrzucę. Rok ma i Rezi. Ja nie kumam w ogóle teraz tego, jakoś tak dziwnie mi... O. Hmm. Kurde, teraz możecie pisać sobie na czacie. Teraz mi piszcie, czy, czy tak, czy nie. Bo w ogóle tych podrzucam. Bo to jest ciekawa propozycja od reprezentacji Polski. Więc możecie pisać, czy tak, czy nie. I ja. Ale co i ja? Ja chyba nie jestem, ja chyba w temacie nie jestem, nie? Kurde, tu Chelsea widać chce się wy, wybić. No ale ma jeden mecz do przodu. Mam nadzieję, że teraz gramy z jakimś nie najlepszym klubem u, u siebie, dlatego że wygram w takim sensie, nie?
O, ktoś jest.
Bo tak, to tam słabo trochę.
Serio?
Ojejku. O, Sunderland. No to jest
Też tutaj um, zwracam uwagę na twój opis i daję ci takie bez banera, daję ci takie zasłużone no pięć na dziesięć.
Oceniać.
Elo, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z FIFA siedemnaście FUT Draft. Ale to będzie FIFA siedemnaście na telefon, więc jeżeli chcielibyście serię z FIFA siedemnaście FUT Draft na telefon, to zostawcie łapkę w górę, jak proszę o subskrypcję i dzwoneczek. Ja to tyle, więc przechodzimy już do gry. Więc dobra, przechodzimy już do gry, więc zaczynamy tego drafta. Będę robił hiszpańską taktykę trzy cztery dwa jeden. Taką ja lubię. Dobra. Dobra, tutaj na razie nic nie ma. Będzie trudno.
Cieszę, że w ogóle grasz. Czasami. <laughs> A mi się tutaj roz, rozwijają chłopy i rozwijają. I mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. O, o kurczę, pierwsi w lidze jesteśmy. Znowu. I tu mamy tyle samo meczy. Więc, więc naprawdę spoczko, spoczko. Nie no, piszcie mi, czy tą, czy tą Polskę przyjąć, czy nie w końcu, no. Tak, no, FIFA siedemnaście, FIFA siedemnaście. <laughs> Co? Coś teraz wymyślił. Pozdro ode mnie. X D. Aha, no dobra, czyli że jednak tak remix nie wchodzi i nie wychodzi. Ktoś inny wchodzi i wychodzi. I mnie to denerwuje. Bo ja nie wiem, kto wchodzi i wychodzi. To jest podejrzane.
trzy jeden pewnie wygrywamy, spoko. Kolejne dobre zwycięstwo. O.
Faja siedemnaście.
Co? I znowu jesteśmy... I teraz ten na sto procent w pierwszej lidze, nie? O kur... Znaczy teraz jak mieliśmy, jeżeli teraz wygramy, to będziemy mieli tego, co dobrze liczę, cztery punkty więcej od dokładnie Spurs, który... O. <laughs> Faja siedemnaście. siedemnaście. Mhm. Ja. Czego jeszcze? Dobra, przyjmę tą Polskę, jak coś to mnie... Jak coś to mi powiecie, że nie, że się nie opłacało, to wtedy się, zwol... się zwolnię. Witamy na pokładzie Elo Ziom.
To to jest.
O, derby Manchesteru.
Godzinę to trwa.
Wow, no dobra. I, i, a dobra, dobra, przynajmniej gramy u siebie. Co tu się dzieje? Weź mi to przyjmij, kurczę. Wow. No, przydałoby się wygrać. Jeszcze tu zapiszę sobie, żeby mi coś się nie stało. No. Mm. W ogóle nie wiem, czy jesteście tutaj wtajemniczeni, ale wiecie, że lubisz grać w dziadka. No lubię grać w dziadka. No nie, dwa dwa, no nie, taki, taki wynik mnie niezbyt urządza
Lol.
w tej sytuacji.
Coś jest. I go już nie ma.
O, jeszcze teraz Liverpool, co tu się dzieje, nie? Fajne nazwisko. Pupcia. <laughs> No, <laughs> powiem szczerze, lol. No, spoko <laughs> nawet. Takie, no, nawet, nawet powiem szczerze. Aha, nie, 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 dobra, teraz nie zapiszę. Jak teraz zremisuję albo przegram, to chyba zrobię pewnego cheata. Pewnego cheata.
Robert Pupcia.
Dobrze wygrywa Manchester United. O, Polish representation. O, oj, oj, super, nic nie zdążyłem. Eliminację FIFA World Cup. O, eliminację Robert Pupcia. <laughs> No. Jak ktoś ma takie nazwisko, to pozdro mnie ode mnie. Takim nazwiskiem to można latać.
U F C. Nieprawda. Lemonek to jest Moon. Manchester Moon F C. A tak naprawdę to powinno być Moon Unit United coś. No nie, dobra, to nie, tak, nie będę wydziwiał. O, miesięczny raport, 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 raport zwiadowczy. O, ale mi się ziewać zachciało. Mhm. W ogóle Lemon, ty dobrze, u mnie w szkole jest taki z tym nazwiskiem. No to mówię pozdro, nie? Poz-, pozdrów, bo kurde. W ogóle teraz napiszcie w komentarzach, jak... A można go klepnąć w pupcie. <laughs> No. O, przegrywamy słabo trochę. No nie wiem, Lemon, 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 nie wiem, czy byłby to najlepszy pomysł. E, piszcie, jaki jest was... Jak, Jezu. Piszcie, jaki jest wasz ulubiony klub. Tak. Oto powiem szczerze, współczuję. Pozwala. <laughs> Chciałbym to zobaczyć. No. Piszcie, jaki jest was, jaki jest wasz ulubiony klub. Arka, no brawo, Lemon. I właśnie na tą odpowiedź czekałem, nie? Na tą odpowiedź czekałem. Gdybym tej odpowiedzi nie usłyszał, ja bym się ja bym rozłączył live'a i do widzenia. Lemon, szanuję, szanuję. Co jest? No serio, znowu wszyscy są na kadrze, jeszcze. Dobra, teraz już na pewno nie są wszyscy na kadrze, tylko nikt. Hmm? Wisła Kraków. Lemon. Bez przesady, dobra? Lemon. Ty tutaj widzę, że prowokujesz. A ja nie lubię, jak ktoś mnie prowokuje. Bo wtedy jest, jestem smutny. Więc Lemon, proszę cię, nie prowokuj. No nie. Dobrze? Lemonek. Umówmy się. Dobra, dobra. No. Plus zero. Junior plus zero. No nieźle. Haha. Ale naprawdę.
Kolego, bo się doigrasz. Idę grać w FIFA. Ale nie, nie, nie rozłączaj live'a, kolego. Chyba że jesteś na... Będę, w... będę w tle oglądał. Spoko, spoko. Znowu zaraz wracasz na drugim monitorze. Spoko, spoko.
Ktoś tu jest. No, żuber. Czekajcie, mam nowego fidget spinnera. Nowy fidget spinner się lepiej kręci. I lepiej wygląda.
Kurwa. O, udało się magia. Nikt tak wygląda. Jeszcze ta magia mi się nie udaje. <gasps> Prawie. Jak mi się uda, to wam powiem. Nie? No nie. <laughs> Au, au, au. Piłeś? No patrzcie. Clash Royale. No ale jak ci mam to wytłumaczyć? Stary, mam tylko fidget spinnera, który się w ogóle nada. Ja muszę temu debilowi coś powiedzieć. Kupiłeś go!
Tłumaczyć. Jak ci to mam wytłumaczyć, debilu? Tego się na live wytłumacza. Powiem wam, kiedy będę miał ten trik zrobiony. <laughs> Czekajcie. Jak? Jak się nazywasz, ty debilu wykraszy Roya? Ja nie mogę. Ja chyba zakończę ten live. Nie mogę. Nie mogę, co z nim jest. Kończę.